Hej, przychodzę z porównywaczem. To są dwa balsamy, żele bardziej pod prysznic. Pierwszy biały jeleń, drugi Adidas. I teraz tak, łopian i jagoda, więc czegoż oczekujemy od zapachu? No oczekujemy tego, że to będzie delikatny zapach. Łopian pachnie delikatnie, jagoda też niekoniecznie, więc to są zapachy bardzo, bardzo delikatne. Konsystencja, jak ja to mówię, kiślowa, także żadna rewelacja. No cóż, trochę jestem zawiedzona, ale czegoż się spodziewałam. Tak myślałam, że tak będzie, więc tak. No a shower gel Adidasa to jest ten taki zapach męski, bardzo mocno, intensywnie pachnący, bardzo długo utrzymujący się na ciele. No, powiem tak, jeżeli wyjdzie mężczyzna spod prysznica, to pachnie, pachnie, pachnie. Jeżeli się wykąpie przed samym snem, jeszcze taki wilgotny się położy do łóżka, to rano wstając cała kołdra, pościel pachnie nim i jeszcze rano mężczyzna pachnie tym żelem pod prysznic. Także no, wnioski nasuwają się same, nie tak oczywiście polecam. Dzięki wielkie za uwagę, do usłyszenia. Pa, pa.